Domek w domku. To miało być takie spokojne, trochę nudne popołudnie. Tata jak zwykle grał przy stole sam ze sobą w kółko i krzyżyk i jak zwykle bardzo się tym męczył. Mama piekła w kuchni swoje pyszne ciasteczka. Trefliku, Treflinko, pomożecie mi je lukrować? Zawołała przez okno. Nikt jej nie odpowiedział. Ogródek był pusty, a przecież jeszcze przed chwilą widziała Treflika i Treflinkę bawiących się wesoło za domem. Muszę iść poszukać moich dzieci, westchnęła mama, wycierając ręce. Zanim jednak zdążyła odłożyć ścierkę, drzwi otworzyły się raptownie, a na progu stał
Wielki żółw? Oczy mamusi robią się ze zdumienia duże i okrągłe, jak talerzyki. Podchodzi bliżej, żeby przyjrzeć się temu dziwnemu, wolno poruszającemu się przybyszowi. To nie żółw, to karton, woła ze śmiechem Treflinka, podskakując z drugiej strony. Ledwo ją widać za tego wielkiego, szarego pudła. Hop, hop, mamusiu! Treflik też skacze, najwyżej jak potrafi, ale mama widzi tylko czubek jego głowy. Co to takiego? Tata podnosi się zza stołu i patrzy, zaskoczony na kartony, zza którego wyskakują na zmianę jego dzieci. My chyba nie czekamy na żadną paczkę, zwłaszcza na taką wielką.
Na pewno ktoś pomylił adres, wzdycha mamusia. Może to do sąsiadów. Zaraz sprawdzimy. Tutaj musi być jakaś naklejka. Mama ogląda paczkę z każdej strony. Z lewej, z prawej, z przodu, z tyłu. To nie jest paczka, tylko pudełko, wyjaśnia szybko Treflinka. Puste pudełko. Sąsiedzi je wyrzucili, a my je znaleźliśmy i zabraliśmy do domu. Jest super, prawda? I będzie nam bardzo potrzebne, kończy Treflik z szerokim uśmiechem. Potrzebne? Upewnia się tatuś. Bardzo potrzebne, mówią równocześnie Treflik i Treflinka. Bardzo, bardzo. Pomożecie nam wciągnąć je do domu?
Mama i tata patrzą na siebie niepewnie, a potem chwytają pudełko za dwa rogi i ustawiają je na środku pokoju. A co wy chcecie z nim zrobić? Pyta mama. Dzieci nie odpowiadają, tylko tajemniczymi minami sięgają po swoje markery i kolorowe kredki i zaczynają rysować na wszystkich kartonowych ścianach. Śmieją się przy tym i śpiewają. Już za małą chwilę coś się stanie tu, zbudujemy domek piękny jak ze snu.
I faktycznie, pudło zamienia się w domek jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, czy może czarodziejskiej kredki. Ma okna, w których wiszą firaneczki, pod nimi kwitną kolorowe kwiatki, a wysoko w rogu świeci piękne, ogromne słońce. Jest nawet motylek, który przysiadł na drzwiach i drugi ukryty wśród kwiatów. Gotowe! Woła Treflik i podskakuje z zachwytu. Prawie gotowe, mówi tata, oglądając domek ze wszystkich stron, a potem bierze do ręki nóż i ogłasza. Pomogę wam wyciąć drzwi i okna. Ostrożnie, tatusiu, piszczy Treflik.
Tatuś jest naprawdę bardzo ostrożny. Nacina karton nożem, tak żeby można było otwierać i zamykać drzwi wejściowe i oba okna. Dziękujemy, wołają dzieci. Jest taki piękny. Wchodzą do swojego ślicznego domku, zamykają za sobą drzwi i zaczynają dekorować ściany od środka. Tu przecież też musi być wesoło i kolorowo. Może tutaj po lewej powinien wisieć jakiś obrazek. A może po prawej też mógłby siedzieć motyle albo kolorowe ważki. Wstawimy tu stolik z drzwi od starej szafki, planuje Treflinka. Położymy je na kilku cegłach. Zrobimy krzesełka z pudełek po butach. Treflik aż sklaszcze w rączki. I dywan z tego kocyka, którego brzeg trochę się podarł, kiedy jeździliśmy po domu na rowerze.
Treflik i Treflinka, zajęci rysowaniem i wymyślaniem kolejnych mebli, nie słyszą nawet, że ktoś otworzył drzwi. To ich ukochana babcia przyszła właśnie z wizytą. Jaki piękny domek! Wołała z zachwytem od progu. Zawsze chciałem mieć właśnie tak. Treflinka i Treflik otwierają okienka swojego kartonowego domku i mówią jednocześnie: Babciu, chodź do nas, wejdź do środka. Nie zmieszczę się tam razem z wami, odpowiada babcia.
Ale co to? W domku oprócz Treflika i Treflinki jest jeszcze wujcio. A dla niego nie ma rzeczy niemożliwych. Domek podskakuje w miejscu i rośnie, i rośnie, i rośnie. Jeszcze troszeczkę. Aż w końcu zajmuje prawie cały pokój. Babcia wchodzi do środka i tańczy z radości. W domku jest tyle miejsca. Nagle do środka wbiegają też sąsiedzi zaproszeni przez tatę. I wszyscy wołają z niedowierzaniem. Ile tu miejsca?
Jak tu pięknie, wspaniale, ojej, te okna naprawdę się otwierają. Też bym chciała mieć taki domek u siebie w domu. I każdy chce narysować coś na ścianie, choćby jeden malutki kwiatek. Może zrobicie sobie przerwę? Mamusia zagląda do środka z tacą pełną prześlicznych, lukrowanych ciasteczek. Chodź do nas, mamusiu, woła Treflinka. Ale ja się chyba nie zmieszczę. Oczywiście, że się zmieścisz, mówi Treflik.
I już po chwili wszyscy siedzą wygodnie w tym małym, kolorowym domku i jedzą pyszne, kolorowe ciasteczka. A Treflik i Treflinka śpiewają wesoło. W naszym małym domku miejsca mamy dość, znajdzie w nim schronienie każdy gość.